Polska Gurom!
Nie dałem rady, nie.
Ale dużo nie brakowało.
Nie.
Co?
Mocniejszy. Wciąga.
Zacząłeś dobrze, kurczę kulę. No.
Na trzeciej ci coś tak
Ty widziałeś,
nie, na trzecią uderzyłem.
Tak.
Ale to by nic nie dało i tak. On miał, to by nic nie dało. Nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Ile sekund było?
Nie, to jest mała różnica, to by nic nie dało, bo on był drugi w kulach. Nawet jakbym był pierwszy, nie dałoby nic. Bo ja bym musiał być pierwszy, on musiał być czwarty.
No to
by nic nie dało. I tak by nic nie dało i tak.
Próbowałeś bokiem brać tę kulę?
Nie, ale to by nic nie dało i tak. Nie, nie dałoby, bo on był drugi w kulach. Ja bym był pierwszy nawet, to i tak by wygrał. Nic by nie dało.
A jakaś krótka sesja?
Mistrzem, tak jest.
Polska Gurom!
Czas pokaże, MMA zweryfikuje, niech jak to się zawsze potocznie mówi, klatka wszystko zweryfikuje.
Nie jest może dobra, ale nie jest też tak bardzo zła, jak na początku powiedział mi lekarz, sugerując, że tam trzeba by porządek.
Czasami styki mi na głowie się palą, bo wiadomo, związany ze sztukami walki, więc jakieś uszczerbki muszą zawsze być, a tak poza tym wszystko dobrze.
A co będzie? Klatka wszystko zweryfikuje. To, co tak jak przeciwnik postawi wymagania, tak będę musiał się dostosować.
Polska Gurom!
Jeżeli są sparingi, tam gdzie drzewo się rąbie, wióry muszą lecieć. Jest MMA, MMA jest nieprzewidywalne i czasami faworyci przegrywają, więc ja się z tym godzę, więc biorę to na klatę. Nie ma co tutaj debatować. Był lepszy.
Ustawiam go po swojemu, trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było. No karp już jest troszeczkę taki, no tak jak widać, oszołomiony. No i co? I jedziemy z nim.
Ja do wszystkiego podchodzę z dystansem akurat, więc nie wchodzimy tutaj do tej klatki, żeby się pozabijać, żeby na noże walczyć. Oczywiście jest to realna walka, na pięści krew będzie się lała. Powiedzmy jakiś tam delikatny, drobny kaszelek. Dobrze, że to nie gruźlica, więc dobrze jest, jestem przygotowany w 100%. Teraz, żeby zrobić dwa kroki do przodu, trzeba zrobić krok wstecz. Jestem tego nauczony, więc to znaczy ciężko trenować. Jego scena, moja arena. Ze mnie muzyk jak z koziej dupy trąba. Dziwny wiek, 10-15 lat, to jest tak zwane, jak to się mówi potocznie, jest to gimnazjum takie. Młodzi gniewni, którzy skończyli podstawówkę, te 6 klas, przechodzą do gimnazjum, uważają się trochę za dorosłych.
Ile razy pogróżki dostajesz dziennie?
No nie, akurat ja na to uwagi nie zwracam, akurat mam troszeczkę dystans do tego wszystkiego i no przytoczę taki przykład. No jakiś pisze chłopak do mnie, Pudzian, ty taki, nie taki, takie niecenzurowane słowa, a ja do niego oczywiście nie z takim samym tekstem, tylko mówię, no chyba mama nie byłaby z ciebie zadowolona, że takim słownictwem się posługujesz i odrobinę troszeczkę szacunku należałoby do kogoś starszego. No i mówi, i od razu potem zmiana, od razu jest zmiana. Panie Mariuszu, ja przepraszam jeszcze raz, no już więcej się to nie powtórzy.
Polska
No to jest waga ciężka i w wadze ciężkiej wszystko zdarzyć się może. Chwila nieuwagi, no a jednak Paweł, no tak jak widać, wielki chłop i wiem, co to znaczy, dlatego że na 2 minuty jest to parowóz, dlatego że 7 lat temu, gdy ja wchodziłem, też byłem taki parowóz i na 2 minuty nie chciałbym podejść pod tą rękę. Jeżeli by tylko pocelował, no to nogi by się ugięły, no i wtedy można odpłynąć, a waga ciężka rządzi się swoimi prawami, że jeden cios dziękuję nie ma i przypadek byłby, no i tiram pam pam.
Niech ode mnie się od 1 maja, a co bym zrobił? Baseballa w dupę bym mu wsadził.
Nie, prowadzę firmę transportową i czasami mam ochotę takim dużym koniem sobie polatać, więc albo wsiadam w jedną ciężarówkę, albo w drugą, jeżeli widzę, że akurat stoi na placu, więc mówię, dobra, do spedytora mówię, daj mi jakiś taki krótki ładunek, przejadę się, a z takim załadowanym samochodem, gdzie ma się powiedzmy 24 tony na naczepie, fajnie się jedzie, stabilna taka po prostu maszyna, taki parowóz, którego ciężko zatrzymać, no a że jestem kierowcą zawodowym też, więc czasami sobie wsiadam tak po prostu odskocznie od tej pracy, od tych obowiązków. Wtedy jesteś w kabinie, troszeczkę muzyki i jedziesz sobie spokojnie, dlatego że tam przy jakiejś wielkiej prędkości nie można osiągnąć, no i troszeczkę można się oderwać od tych obowiązków.
Nieraz przegrałem, nieraz dostałem baty po głowie, że nie wiedziałem, jak się nazywam.
Już go wziąłem w dwie ręce, to tylko podwadzenie nogi, dziękuję. No i widzę, że po prostu już rozłożył się jak żaba, no to wtedy już dosiadł tylko. No i rozciągnąć go.
Oto proste ćwiczenie na OC. OC w aksa, OC w aksa, OC w aksa, pan też ćwiczy. Jura skończy trening, ja zaczynam i on czasami coś robi i jeszcze z niego brutalnie powiem łachadrę. <laughs> Bo widzę, że troszeczkę męczę się na tej bieżni czy na tej siłowni. Dawaj to grubasie, ciśniesz, ciśniesz tam, dlatego że ma być dobra walka.
Ja wychodzę od dawien dawna, dawaj na ring, dawaj na ring i cię zniszczę. I takie moje założenie jest, jak chcesz, to mogę cię zniszczyć.
Lepiej nie.
Mogę wziąć się zniszczyć w rytm tej muzyki i tak jak będzie bit, tak będę tłukł. <laughs> Oczywiście żartuję.
Życie nie polega tylko na siedzeniu 24 godziny na sali, a jeżeli ktoś tylko żyje samym sportem, to jest błędne myślenie. Życie nie polega tylko na samym trenowaniu. Jeżeli ktoś mówi, że tylko trenuje, trenuje, no to kłamie. Nie można trenować 5 godzin dziennie, 6 godzin nie można trenować. Można potrenować 2,5 godziny dziennie, systematycznie, uczciwie i możesz być mistrzem świata.
No tam pomachać, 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 ale te ręce, one nie klepią, one tłuką tak, że orzechy by dobrze rozbijały, więc te ręce potrafią przypierdzielić, łeb strącić zdrowo, więc nie boję się wymiany w pierwszej rundzie. Później w drugiej rundzie możemy pływać, ale jak ja będę pływał, to on będzie 2 razy tyle pływał.
To i tak by nic nie dało. Nie dałoby nic!
Ciężkie pytanie. Ludzie gadali i gadać będą. Zawsze komuś coś nie będzie pasowało. Ile ludzi, tyle opinii. I ja się tym nie przejmuję. Jakbym się zaczął tym wszystkim przejmować, no to już dawno powinienem zostawić MMA 12 lat temu, a dzięki temu, że przyszedłem do MMA, 5 groszy swoje dołożyłem, że dzisiaj zawodnicy mogą godnie trenować i stać ich na to, żeby z tej walki potem godnie sobie żyli i dalej się rozwijali. No a kiedyś te 12 lat temu tego nie było. Bili się za marne 1000 zł, no i jeszcze chodzili do pracy. A dzisiaj mają godne gaże, no i fajnie jest. Trzeba być uniwersalny, trzeba radzić sobie w każdej dziedzinie. Jak potrzeba, to będzie czołg, jak potrzeba, to będzie Lambo, a jak potrzeba, to będę w górze fruwał, a potrafię. <laughs> Jedna gala odwołana, druga odwołana i też ta gala była niepewna, dlatego że w czwartek obostrzenia wchodziły i zastanawiam się, będzie ta gala? Nie będzie. No dobra, gala się odbyła. Fu, no dzisiaj następny klops, przeciwnika nie ma, następny przeciwnik nie ma, trzeci przeciwnik. Ja mówię, co jeszcze wyjdzie mi teraz, no. Czar pryśnie, <laughs> czar pryśnie, jak pierwszą bombę dostanie na głowę. No będę po prostu na bezczela dochodził do niego, no nie obawiam się, wiem, że jestem świadomy tego, że jestem szybszy, tylko muszę po prostu uważać, bo na pewno taki byk rozjuszony ruszy do przodu. No i muszę być przez pierwsze 2 minuty bardzo elektryczny, a później będzie wypłata. Siedzieć na fotelu i z pozycji fotela to każdy potrafi być mistrzem świata i każdy potrafi być skoczkiem narciarskim, dobrym Lewandowskim na fotelu, ale w rzeczywistości to nie potrafi kilometra przebiec. Ręka moja w dół poleci, machnie tą ręką, tym cepem przysłowiowym, no i mogę kopytami się nakryć, więc na pewno go nie lekceważę, muszę być bardzo uważny. Dlatego, że zaczęło się to wszystko dziać, po prostu wahania nastrojów były takie, że mówię, chyba na zawał dzisiaj tutaj zejdę.
Dobry wieczór. Pytacie się, Mariusz, ile ty śpisz? No cóż, jeżeli tylko okazja jest i wcześniej kończę obowiązki, no to 21, tak jak dzisiaj na przykład, do łóżeczka, szybko prysznic, wykąpać się po ostatnim treningu i żeby do 6 rano jak najdłużej sobie podtrzymać, chociaż 8 godzin. Witaminki, aminokwasy, więc Wam od razu odpowiadam na inne pytanie. Przed snem zawsze aminokwasów, troszeczkę BCA plus jeszcze aminokwasów rozgałęzionych, takich i takich dołożyć. No i potem lulu spać. Więc 8 godzin trzeba odespać, jeden trening, drugi trening, obowiązki, praca. No i tak dzień za dniem ucieka.
W lodówce jest jedno schłodzone, u mnie w lodówce jest drugie schłodzone. No i jeszcze towarzysza, żeby nam napój jakiś przyniósł, więc jesteśmy dorosłymi chłopami. No i na pewno to się skończy tak, że głowa na drugi dzień może boleć, ale na pewno nie od ciosów. <laughs> Hulaj dusza piekło raj, niech się dzieje co chce i wtedy zacznie się jazda.